Cześć, nazywam się Michał Sobczak i jestem lekarzem stomatologiem dziecięcym. Zapraszam Was na szkolenie zatytułowane Miazga bez tajemnic. To szkolenie dla wszystkich lekarzy, którzy zajmują się leczeniem dzieciaków. Podczas szkolenia będziemy uczyć się i wykonywać zabiegi, które zajmują się leczeniem żywej miazgi zębów zarówno w zębach mlecznych, jak i w zębach stałych. Będziemy leczyć zęby, które chore są z powodu próchnicy zębów i będziemy leczyć zęby, które doznały urazów zębów. Podczas naszego szkolenia będziemy korzystać ze specjalnie zaprojektowanych i specjalnie przygotowanych modeli, które są repliką i kopią zębów prawdziwego pacjenta. Ten model wykorzystamy podczas naszych warsztatów tutaj w warunkach sali szkoleniowej, ale dzięki temu będziemy w stanie wiernie odwzorowywać warunki pracy klinicznej z naszymi pacjentami. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zgodnie z najnowszą wiedzą wykonywać zabiegi pokrycia pośredniego, pokrycia bezpośredniego, częściowej i całkowitej amputacji przyżyciowej, apeksyfikacji i regeneracji w zębach mlecznych i w zębach stałych niedojrzałych, to jest to szkolenie dla Ciebie. Zapraszam.